Nazywam się Justyna Bobińska, mieszkam w Klepaczewie. Swoją przygodę z rękodziełem rozpoczęłam bardzo dawno. Najpierw był haft krzyżykowy, potem przyszedł kolejno czas na różne inne rzeczy wykonywane ręcznie, lepione, szyte. Ulubione okazały się torty artystyczne i pierniki. To im poświęciłam bardzo wiele czasu. Tu można twórczo ciągle się rozwijać. Obecnie chętnie organizuję warsztaty artystyczne dla dzieci i prowadzę agroturystykę.
Dzień dobry, nazywam się Jadwiga Franczuk, mieszkam w Hołowczycach, szydełkuję od kilku lat. Sprawia mi to przyjemność i odstresowuje. <laughs> Swoje pomysły biorę z książeczek o szydełkowaniu i z internetu. Pozdrawiam serdecznie.
Dzień dobry, przedstawiam Państwu panią Mirkę Kozłowską-Nalepę, mieszkankę gminy Sarnaki, osobę, która jest obdarzona niesamowitym talentem muzycznym. Mirka, jak zaczęła się w ogóle przygoda z muzyką u Ciebie?
Zaczęła się w ten sposób, że dostałam pod choinkę gitarę. Ja miałam 12 lat.
A skąd pomysł na taki prezent?
A bo ja chciałam grać na pianinie, ale pianina niestety była nas trójka w domu i każda by musiała mieć osobne pianino, bo inaczej tata tego nie widział.
Mhm. Mhm.
No więc, ponieważ siostry nie były zainteresowane gitarą, no to dostałam gitarę. <laughs> I od tego się zaczęło.
Aha.
Paski trzeszczą, ciśniesz kolanem. Jeszcze chustka na szyję. Wszystkie rzeczy już spakowane. Posłuchaj, to serce bije. Jeszcze kilka słów pożegnania.
Głównie śpiewasz utwory
Śpiewam. No, właśnie.
właśnie. Jakie?
Generalnie to śpiewam oprócz swoich autorskich, to śpiewam trochę kantrowych piosenek, trochę folkowych takich, bo wychowałam się na Bobie Dylanie, on wtedy już jakby był gwiazdą i śpiewał razem z Joan Baez i bardzo mi się to podobało. No widocznie tam coś w duszy grało, tak?
A na gitarze uczyłaś się sama, czy sama?
Sama. Sama kupowałam sobie książeczki, płyty takie były jeszcze na adapter, takie ćwiczenia na gitarę.
Tak.
No poza tym pierwszych akordów to mnie nauczyli koledzy na podwórku, siedząc na ławce.
Mhm.
No jak to się kiedyś siadywało dawno temu, na ławeczkach grupka się zebrała, no i ja coś tam usiłowałam zagrać, a koledzy pokazali mi 3 akordy.
Tak.
I już ćwiczyłam.
O. To już było dużo.
To już było dużo. I już ćwiczyłam, tak. On a wagon bound for market, does a cowboy with a mournful eye? High above him there's a swallow winging swiftly through the sky.
A czy brałaś udział w jakichś konkursach muzycznych?
Bardzo dużo konkursów przeszłam, bardzo dużo. A w zasadzie to te, a jeszcze warsztaty, bo jeszcze mieszkając w Warszawie, byłam członkiem Stowarzyszenia Muzyki Ludowej Country, ponieważ chciałam gdzieś śpiewać, tak?
Mhm. Mhm.
No, a to najbardziej pasowało do mojego profilu, w związku z czym zapisałam się do tego stowarzyszenia. I w 80. latach, nie pamiętam, trzeci chyba rok, wystąpiłam w Stodole, bo to były debiuty country w Stodole.
Mhm. To może powiedz Państwu, co to była stodoła? Co to było kiedyś za miejsce?
A Stodoła to był klub studencki w Warszawie, <laughs> który bardzo prężnie działał i bardzo dużo imprez tam się odbywało, dużo zespołów tam grało.
Mhm.
No i Stowarzyszenie Muzyki Ludowej Country także tam, że tak powiem, zrobiło przegląd
Mhm.
młodych, ja wiem, Młodych piosenkarzy, można tak powiedzieć.
Mhm.
No i to był pierwszy raz, kiedy ja byłam na plakatach w 80. latach.
A dużo czasu poświęcałaś na naukę gry na gitarze?
Kiedyś jak występowałam, gdzie to było? Tam było tyle tych różnych konkursów piosenki czeskiej, słowackiej, piosenki tam, no już trudno powiedzieć, no to dawno temu było, nie?
Mhm. No tak, tak.
Ale, a właśnie, a propos tych warsztatów, warsztaty country były organizowane przez to stowarzyszenie i ja tam jeździłam i tam się uczyłam też.
Mhm.
Tam się wszyscy wspólnie uczyliśmy, zawsze przychodził jakiś muzyk, taki bardziej profesjonalny już i uczyliśmy się od niego. Także to były też nauki moje, przeglądy piosenki autorskiej.
Aha.
To tam jeździłam na te przeglądy. No jasne, zdobywałam różne nagrody i różne wyróżnienia. I w końcu, a wracając do stowarzyszenia, to po tym pierwszym występie w klubie studenckim Stodoła zaczęto mnie zapraszać na różne imprezy, jakby takie plenerowe, kantrowe i jeździłam tam z gitarą.
Mhm. Sama wykonywałaś te utwory, czy?
Sama wykonywałam i sama sobie akompaniowałam.
Mhm.
Także tego było mnóstwo.
A od kiedy zaczęłaś tworzyć własne utwory?
No nie, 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 to już później, bo najpierw szukałam wierszy, do których mogłabym ułożyć jakąś melodię i żeby śpiewać, bo jeszcze wtedy z angielskim było nieciekawie, z moim angielskim, no wymowa i tak dalej, i teksty spisywane z kasety <laughs> albo z radia, to była pomyłka, no ale niestety takie były czasy.
Mhm. Z twoim angielskim? Mhm. Mhm.
Także zjeździłam południe Polski, występowałam w Szczyrku, w Szklarskiej Porębie, no nie wiem, już po prostu nie zliczę.
Mhm.
I we Wrocławiu, i w Krakowie, i jeszcze nie wiem, po prostu już nie pamiętam, gdzie byłam.
Gdzie byłaś?
W każdym razie zjeździłam porządnie południe Polski i wszędzie się podobało moje śpiewanie.
Mhm.
Szedł ulicą tak jak inni, był październik, może maj, wzrok w chodnika szare płyty wbity miał. Hej, poczekaj, dokąd idziesz? Wyprostował zgięty kark, w oczach wielki smutek nosił może żal.
Na herbatę mnie zaprosił, parę groszy jeszcze miał. Dużo.
Oprócz muzyki jako hobby jeszcze coś Cię bardzo pasjonowało?
Tak, malarstwo.
A malarstwo.
Malarstwo.
Masz jakieś coś w dorobku swoim?
Już nie mam.
A co z tym zrobiłaś, jeśli można wiedzieć?
Po przeprowadzce gdzieś to wszystko. W trakcie przeprowadzki miałam obrazy olejne, miałam różne, różne szkice, ale tyle lat upłynęło, przeprowadzałam się najpierw z mojego mieszkania do mieszkania mojego męża,
Zginęło. Mhm.
potem razem żeśmy przeprowadzili się tutaj.
Mhm.
Trudno mi powiedzieć, gdzie to wszystko się podziało. W każdym razie czasami sobie troszeczkę szkicuję, ale więcej czasu poświęcam na śpiewanie, układanie piosenek.
Mhm. Mhm.
Gdybym miała łódź, to przez ocean naprzeciw wiatrom popłynęłabym. Gdybym miała łódź, to choćby teraz na przekór falom, na przekór złu. Czasami coś tak nagle spłynie i w 5 minut uda się napisać jakby piosenkę, a czasami siedzę dłużej, myślę, a pomysły, no różne, różnie pomysły.
Mhm.
Przeważnie to z życia, tak?
Mhm.
Komuś coś się przydarzyło, czy po prostu moje życiowe jakieś tam perypetie.
I od razu zapisujesz to w formie piosenki.
Zapisuję od razu, może nie, najpierw zapisuję poszczególne zdania, a potem jak mnie wena najdzie, to siadam i wszystko składam razem i przy okazji wymyślam jeszcze jedną i jeszcze jedną.
Mhm. No tak, tak. Mhm. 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 Mhm.
<laughs>
A czy uważasz, że we własnych utworach jest coś bardziej magicznego niż w tych, które czyjeś utwory wykonujesz?
Generalnie śpiewam piosenki, które mi się podobają, które są takie jakby szczypiące za serce.
Mhm. Aha.
A moje, no cóż, no występowałam kiedyś właśnie na przeglądzie piosenki autorskiej, gdzie dostałam nagrodę osobistą od pani Agnieszki Osieckiej, prywatną,
Brawo. Brawo. Za co, jeśli można wiedzieć?
za teksty właśnie.
O, pięknie.
Za teksty moje właśnie, bo zaśpiewałam, tylko że zaśpiewałam nie te, które zostały zgłoszone, zaśpiewałam inne piosenki.
Mhm. Mhm.
I po prostu przyszła do mnie osobiście i dała mi różę, która po prostu schła, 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 aż wyschła i rozsypała się w proch.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, ale to było dla mnie bodźcem takim, żeby jakby jeszcze dalej parać się układaniem, no bo nie wiem, jedni mówią, że piszą piosenki, ja po prostu układam.
Mhm.
Ostatnią, przedostatnią piosenkę to na przykład napisałam temat reklam w TV.
Mhm.
No, w związku z czym, ale to ona taka raczej wyszła humorystyczna i prześmiewcza.
Mhm.
No, śpiewałam ją parę razy tutaj na Facebooku, kiedy robiłam transmisję online.
Mhm. Mhm.
<laughs> I bardzo się podobała, szczególnie dziesięciolatkowi się podobała, pani sąsiadki wnukowi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kiedy ja zaczęłam pisać, to już byłam mężatką, dorosłą kobietą. I wtedy jakoś tak zaczęły mi się samoistnie te pioseneczki układać. No, przez dłuższy czas nic nie mogłam wymyśleć i śpiewałam tylko te, które już umiałam, te folkowe amerykańskie, Dylana, Joan Baez.
Mhm. Mhm.
<laughs> Ale znowu mi się chyba odetkało.
Mhm. Koncertujesz teraz w internecie.
Teraz w internecie, tak.
Mhm.
Mhm. Wśród wzgórz Dublin skryty, gdzie łąki i kwiaty, po raz pierwszy ujrzałeś słodką Molly Malone, gdy toczyła swe wózki przez wąskie uliczki, krzycząc kraby i małże, to dla was dzisiaj mam. Mhm.
A masz zamówienia na jakieś utwory od słuchaczy, tak?
Mam. Mam, oczywiście, że mam.
Czy to są zamówienia na twoje własne utwory, czy też na utwory jakichś znanych wykonawców?
A i to, i to.
I to, i to. A czy są jakieś utwory, których nie bardzo lubisz wykonywać?
Oczywiście, że są takie.
Mhm. Są takie utwory.
Ale
Ale jeśli ktoś cię prosi, to zaśpiewasz, nie ma problemu.
to zaśpiewam. A potem się okazuje, bo przeważnie ktoś tam nagrywa, jakaś osoba ma telefon, nagra i kiedy ja to odsłuchuję, jednak się okazuje, że mogę to zaśpiewać.
Aha. Aha. Że to jest fajne.
<laughs> Tak.
Jeszcze czy wynikła jakaś taka sytuacja, że mogłaś swoje umiejętności komuś młodszemu przekazywać, a niekoniecznie młodszemu. Ktoś był zainteresowany twoim rodzajem, metodą gry i czy zdarzyło się, tak?
Znaczy, zdarzyło się, tak, ale ja swojej wiedzy nie zatrzymuję dla siebie. Ja bardzo chętnie udostępniam, dzielę się wiedzą, no po prostu.
Mhm. Mhm. Jaką radę byś miała dla osób, które marzą o tej grze na gitarze, ale tak, wiesz, trzymają ją 5 minut, to palce bolą. A widać, że ma talent taka osoba, ta osoba też to czuje, ale taka niechętna jest jakaś. Przez brak konsekwencji po prostu.
A no właśnie.
Czy jak uważasz, jak zachęcić można taką osobę?
A to się nie zachęci, to musi być wewnętrzna potrzeba grania.
Nie zachęci się. Mhm.
To musi być chęć, pasja, to musi być po prostu jak to się mówi, samozaparcie.
Mhm. Mhm. I nic wtedy nie zatrzyma, tak? Takiej osoby.
I nic nie zatrzyma wtedy. Nawet jeżeli ktoś gra z przerwami, mnie się też zdarzyło mieć przerwę w graniu, no ale grałam, ćwiczyłam codziennie i wytrenowałam paluszki.
Mhm. Mhm.
Paluszki bolą na początku, jak się nie gra.
Mhm. Mhm.
Może to zniechęca adeptów gry na gitarze, ale jednak ta pasja i ta chęć zagrania czegoś ładnie jakby przeważa.
Mhm.
Jeżeli ktoś tego nie ma, to nigdy nie będzie grał na gitarze.
Mhm. Mhm. Oprócz gry na gitarze, śpiewania, układania utworów, występujesz też w zespole śpiewaczym Aura, <laughs> działającym przy Gminnym Ośrodku Kultury w Sarnakach, zespole, który przeważnie wykonuje utwory czterogłosowe.
No tak, oczywiście.
Jak ten rodzaj śpiewania Ci odpowiada?
Bardzo mi odpowiada.
Bardzo lubisz to, tak?
Bardzo mi odpowiada. Ja uwielbiam śpiewanie na głosy.
Mhm. A teraz jakie marzenie, co chciałabyś takiego zrealizować?
Moim marzeniem, no tak, zaśpiewać na wielkiej scenie.
Mhm.
Z pełnym nagłośnieniem.
Z takim profesjonalnym.
Z profesjonalnym i jeszcze, żeby ktoś mi podegrał na gitarze solóweczki do mojego grania.
Mhm. Mhm. A czy nie myślałaś o tym, żeby nagrać płytę?
Myślę o tym cały czas.
Myślisz?
Szukam.
No cóż, dziękuję bardzo za spotkanie. Życzę wszystkiego dobrego. No i do zobaczenia. I do usłyszenia również.
No dziękuję również. Dziękuję również.